Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale GdziePoLek. Z tej strony Małgorzata Bekier, jestem farmaceutką. No i co? Dzisiaj opowiem Wam o insulinie i mam nadzieję, że ten temat tak samo jak mnie Was zafascynuje. Zaczynamy. Na początek, na szybko, obiecuję, będzie naprawdę krótko, co to jest ta insulina? Insulinę ma w sobie każdy z nas. Jest hormonem produkowanym przez komórki wysp trzustkowych, przez komórki beta. Pamiętacie ten upiorny schemat z lekcji biologii, gdzie była trzustka, wątroba, jakieś strzałki? No to właśnie jest jedno z głównych zadań insuliny. Zwiększone stężenie glukozy we krwi, czyli takiego cukru prostego, jest jednym z głównych bodźców do wydzielenia insuliny. Co się później dzieje? Insulina zostaje uwolniona i co ona później robi? Otwiera drzwi do komórek, jest takim kluczem. Jeśli otworzy te drzwi, to glukoza może dostać się do wnętrza komórek i być po prostu źródłem energii dla naszego organizmu. No ale skoro to jest film z serii Fakty i Mity, no to przechodzimy do tych mitów. I takim pierwszym, który wydał mi się jednym z takich najbardziej popularnych, to jest mit, że insulina to jest lek dla bardzo chorych ludzi. Dlaczego jest to mit? Insulina jest lekiem niezbędnym dla pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. Jest też pewnym etapem leczenia cukrzycy typu drugiego czy cukrzycy ciążowej. O tym, czy insulina jest potrzebna danemu pacjentowi, oczywiście decyduje lekarz. Nie da się obiektywnie ocenić, że pacjenci z cukrzycą typu pierwszego są bardziej chorzy od pacjentów na przykład z cukrzycą typu drugiego, no bo pacjenci z cukrzycą typu pierwszego muszą używać insuliny. Nie decyduje o tym używanie insuliny lub nie. Osoba, która potrzebuje insuliny, wcale nie musi być bardziej chora od osoby, która tej insuliny nie potrzebuje. Pacjenci stosujący insulinę mogą normalnie żyć. Normalnie, poza tym, że muszą pamiętać o tych wszystkich aspektach związanych oczywiście z podawaniem leku. Bywa tak, że osoby chorujące na cukrzycę typu drugiego w momencie włączenia insuliny tracą motywację, uważają, że zawalili, że to już ostatnia deska ratunku, że ich życie nie będzie wyglądało, nie będzie mogło wyglądać tak jak dotychczas. No i właśnie tracą tą motywację. Natomiast wcale nie musi tak być. Warto ten moment wykorzystać właśnie do tego, aby jak najbardziej postarać się wrócić na te właściwe tory z chorobą. W każdej chorobie przewlekłej po prostu zdarzają się wzloty i upadki, tak to niestety wygląda. Insulina ma dość specyficzny zapach i to jest fakt. Przeglądając zakładkę Zapytaj farmaceutę na stronie GdziePoLek, znalazłam pytanie właśnie o zapach insuliny i co ważne, to wcale nie jest takie pytanie bez znaczenia, ponieważ jeśli ktoś nie wie, jaki zapach ma insulina, to jego pierwsze zetknięcie z tym lekiem, No to skąd może wiedzieć, czy to jest normalny zapach, czy może z tym lekiem coś się zadziało nieprawidłowego, może był źle przechowywany, może się zepsuł. Bardzo dobrze, że zwracacie na to uwagę i tutaj właśnie chciałam Was trochę uspokoić, że to prawda, insulina ma dość taki ostry, specyficzny zapach. Niektórzy porównują go prawdopodobnie do zapachu topionego akrylu. Nie wiem, czy tak jest, natomiast patrząc na to, jakie substancje pomocnicze mogą występować w preparatach insuliny, no to to są takie moje domysły, że może to będzie wina fenolu czy metakrezolu. To są takie dość, no, substancje, które mogą mieć dość mocny zapach. Trochę na studiach tej chemii było, więc tak to mi się kojarzy. Mogę się mylić. Jestem ciekawa, do czego porównują ten zapach osoby chorujące na cukrzycę, które wiedzą, jaki to, o jakim dokładnie zapachu mówię. Nawet wzięłam sobie tutaj takiego pena do insuliny z załadowaną insuliną. No, nawet właśnie taką, wcale to nie musi być rozlany roztwór, nawet tak zbliżyć takiego pena do, do nosa, no to to jest taki mocny, naprawdę charakterystyczny, specyficzny zapach. Bardzo trudno go naprawdę do czegoś porównać. Od insuliny się tyje. I to jest chyba jeden z najczęściej powielanych mitów przez pacjentów. Pamiętacie, jak na początku filmu powiedziałam, że insulina to jest taki hormon, który otwiera drzwi do komórek, tam dostaje się glukoza, która jest przerabiana na energię? No, to nie wszystko. Insulina nie wpływa tylko na cukry, czyli węglowodany. Insulina zmniejsza, osłabia też taki proces, który nazywa się lipoliza. Lipo od tłuszczy i liza jako rozkład, czyli hamuje rozkład tłuszczy. No skoro hamuje rozkład tłuszczy, no to prawdopodobnie stąd wziął się wśród pacjentów taki mit, że każda osoba, która używa insuliny, od tej insuliny po prostu na pewno przytyje. No i miałoby to ręce i nogi, prawda? No ale nie do końca. No to w czym rzecz? Ano w tym, że owszem, insulina zwiększa ryzyko przybrania na masie ciała, natomiast jest to ryzyko. To nie jest tak, że to jest pewnik i że to wystąpi u każdego. I to też nie jest tak, że jeśli stosujemy insulinę, to komórki stwierdzają, że teraz przyjmą wszystko jak leci. Przyjmą każdy tłuszcz, każdy cukier i po prostu zaczną puchnąć, a my będziemy puchnąć razem z nimi.
Hey, Flag Strike!
Kluczowym słowem jest tutaj nadmiar. Nadmiar kalorii i nadmiar insuliny. Często wśród pacjentów można usłyszeć takie zdanie, że ach, już chciałbym dostać tą insulinę, no bo tak to chociaż będę sobie jadł ile chcę, co chcę, podam sobie na wszystko insuliny tyle, ile potrzebuję, no i będę miał dobry poziom cukru. To tak nie działa, nie jest to <laughs> najlepszy, najlepsza ścieżka, żeby tak żyć codziennie i tak prowadzić swoją chorobę, ponieważ nie jest czymś pożądanym coś takiego jak nadmiar insuliny, tak zwane przeinsulinowanie i właśnie to może być jedna z przyczyn właśnie przybrania później na masie ciała. Co więcej, takie nowoczesne insuliny w połączeniu z odpowiednią kalorycznością diety, z odpowiednim odżywianiem, z jakąkolwiek regularną aktywnością są w stanie sprawić nawet, że stracicie na wadze, także to nie jest tak, że od insuliny wszyscy tyją. Insulina jest tak zwanym anabolikiem i jest stosowana jako doping. I jest to niestety fakt. Insulina jest wpisana na listę opracowaną przez Agencję Antydopingową i jest to taka lista, w której są wyszczególnione zabronione w sporcie substancje i metody dopingu. Insulina jest hormonem anabolicznym, czyli nazwijmy to budującym. W związku z tym najczęściej właśnie jest stosowana przez osoby związane z kulturystyką. Między innymi tutaj jest wykorzystywane jej takie działanie, że ułatwia przechodzenie aminokwasów do mięśni, no i w ten sposób jest pobudzana synteza białek. Niestety stosowanie takie na własną rękę insuliny to nie jest tylko problem, który dotyczy na przykład zawodowych sportowców, bo niestety też zdarza się, że dotyczy osób bardziej zajmujących się, nie wiem, kulturystyką tak amatorsko. Wiele osób twierdzi, że skoro insulinę mamy i tak naturalnie w naszych organizmach, no to podawanie jej dodatkowo z zewnątrz nie zrobi nam jakiejś wielkiej krzywdy. Niestety nic bardziej mylnego. Stosując insulinę na własną rękę, nie dość, że narażamy się na zawirowania, rozregulowanie naszej gospodarki hormonalnej, no to jeszcze tak naprawdę jesteśmy narażeni na ciężką hipoglikemię, czyli niedocukrzenie, niski poziom cukru, zagrażający zdrowiu i życiu czasami. Tak naprawdę jesteśmy na niego narażeni o każdej porze dnia i nocy. No a poza tym każda ciężka hipoglikemia to jest ogromne obciążenie dla narządów takich jak serce czy mózg. Insulina ludzka pochodzi od ludzi.
Jest to oczywiście mit, no ale zaraz możecie mnie zapytać, no to skąd pochodzi, dlaczego nazywa się ludzka? Tak zwana insulina ludzka otrzymywana jest metodą rekombinacji genetycznej. Swój skład aminokwasów, kolejność aminokwasów, czyli takich powiedzmy koraliczków i całą strukturę ma taką samą jak ludzka insulina, jak moja insulina czy każdego z Was. Natomiast jak ona powstaje? Aby ją wyprodukować, potrzebujemy drożdży czy bakterii. Przedstawiamy tym mikroorganizmom instrukcję, jak mają taką ludzką insulinę wyprodukować, bardzo prosto e, o tym mówiąc. Cały ten produkt jest oczyszczany później, no i służy do wyprodukowania leków. I tak się składa, że akurat w tym roku mija sto lat od odkrycia insuliny, co było totalnie przełomowym wydarzeniem w dziejach medycyny. I co ciekawe, insulina była pierwszym lekiem biologicznym, czyli lekiem właśnie produkowanym w ten sposób, jaki opisałam Wam tutaj, jak jest produkowana insulina. No cóż, ja jestem zafascynowana. No dobrze, ja się tutaj rozgadałam, a to są tylko niektóre z faktów i mitów tak naprawdę funkcjonujących o insulinie. Ja mogłabym o tym rozmawiać godzinami. Insulina to dla mnie i zawodowo, i prywatnie bardzo ważny, fascynujący lek, także mogłabym o tym gadać godzinami. Jeśli Was to ciekawi, napiszcie proszę w komentarzach, o jakich jeszcze mitach o insulinie słyszeliście, a może są jakieś kwestie, które w zasadzie nie do końca wiecie, czy to jest mit, czy może być w tym jakiś sens. Też dajcie znać śmiało. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę i zostawcie subskrypcję i zobaczcie inne filmy na naszym kanale, bo naprawdę jest ich sporo, także zachęcam do oglądania. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się ciepło, cześć!